Cześć, ja jestem Brzezik!
Cześć, jestem Natalia.
Dzisiaj gramy w...
Losowe punkty.
Będziemy brać z losem, z ilością punktów.
Karteczki. Nie będziemy wiedzieli, co tam jest napisane.
Tak, może być tam pięć punktów, albo nawet na minusie.
Na minusie nawet jeden.
<laughs> Albo mogą być tam procenty różne, w sensie będziemy obliczać swoje punkty, nie o tych procentach mówię.
<laughs> Trochę się przyda matematyka.
Będziemy walczyć o tę ilość punktów.
Ale będą również promocje, takie razy dwa.
Możemy ustalić, co będzie razy dwa.
Dokładnie.
Jesteś gotowa? Na zniszczenie?
No, <laughs> tak.
Kogo zniszczymy dzisiaj? <laughs> Dobra. Może ty chcesz wymyśleć, co chcesz na początek? Czy...
Nie wiem, możemy w słupek.
Słupek, skąd?
<laughs> Słupek z pola karnego, ale albo z kropki możemy.
Albo... Albo możemy tak, że ty z kropki, ja z pola karnego. Dam ci fory na początek.
Okej, dobra. <laughs> Uwaga.
Gramy o... A, strzelasz! Zaiskrzyło między nami.
Niezły jestem!
Dobra, uwaga.
I nie patrz na to.
Nie patrzę. Nie wiem, czy dobrze to do góry nogami dam, czy...
Dobra, ale...
<laughs> Wiedziałam. Dobra.
Dobra, o tyle gramy. I po tej konkurencji zobaczymy, co tam było. Chcesz y, okrągłą czy okrągłą?
Wydaje mi się, że okrągła jest okej.
A, dobra, to ile strzałów?
Pierwszy?
Po trzy?
Możemy po trzy.
Dobra, a jaki robimy bonus?
Dobra, to jak się trafi dwa razy pod rząd w słupek, to jest bonus.
Dobra, mam nadzieję, że tam nie ma na minusie. Ojej.
Dobra.
Nie no, a nie ma, dobra.
No, tak blisko, bo wiatr wieje, wiatr wieje, to nie fair.
Myślałem, że leciało blisko. Dobra, może jeszcze uzyskam bonus. Na siłę, lekko, spięty, nie wiem jak. Na siłę. Tragedia!
Aj.
Jezu, tragedia!
Siła!
No nie udało się.
Pewnie tam było plus dziesięć i straciłem to.
Dobra, drugie podejście. To jest. No nie, ale do bramki wpadło chociaż.
Ja... Tyle. Aj.
No nie.
Nie ma. Do...
Wiatr nie, nie wieje na naszą korzyść.
Dobra, mamy całe zero.
Dokładnie.
Dobrzy jesteśmy.
Jak się z tym czujesz?
Mieszane uczucia, powiem ci. Zobaczmy, o co walczyliśmy.
No, oby o minusa. Tylko wy wiecie na razie, co mieliśmy.
Półtorej punkta było tam.
Nie jest tak źle.
No.
Nie jest tak źle.
To ja wymyślam taką konkurencję po trzy rzuty karne, ale tylko ja biorę losy z utrudnionych karnych. Gramy o... Jest. Jeden karny to jest jedna ilość tych punktów, a bonusem będzie, jeśli strzelisz bramkę od słupka lub od poprzeczki.
Okej.
Dobra, to ja sobie biorę jeszcze utrudnienie, żeby, żeby nie było tak prosto.
A ja mogę patrzeć? Co wziąłeś?
A nie, ty nie wiesz.
O, dobra.
Dobra.
Dobra. Stąd strzelam.
Tak.
Dobra.
<laughs> Kurde.
Jeden.
Jeden, no nie, no to jest ty. Za wolny rozbieg wzięłaś. Dobra, masz jedną, teraz ja strzelam tobie. O Jezu, zakręcone karty. Dobra, to nie będzie zaskoczenie, będziesz widziała, co to będzie. Uwaga!
<laughs> <laughs>
Trzy, cztery, Jezu, dwadzieścia? Pięć. Mogę, że piętnaście, co?
Możesz zrobić.
Dobra, piętnaście, gdzie...
Niech będzie, bo to już... Uuu, za bardzo pokręcone to było.
Dobra.
Udało się. Trochę mam czerwoną rękę, ale jest dobrze.
Wszystko jest w porządku.
Na szczęście ja nie mam utrudnionych karnych. I nie wiem, czy spróbuję w słupek, bo
Flashback.
tak blisko. No nie, no nie. Ale zobaczymy.
Ciężko było, jeszcze, jeszcze do teraz czuję.
<laughs>
Okej. Bronię tylko lewą ręką.
Jezu, ja się trochę boję.
Ja się trochę cykam.
Nie ma czego.
Dobra.
Ja to tylko obronię. No ja!
To jak?
Lewą ręką mogłem tylko bronić.
<laughs> A no tak, bo teraz...
Jeszcze mi się tak odbiło.
Teraz dopiero ogarnęłam, że to wpadło, tak? Miałam taki zapłon trochę lekki, ale...
To już myślałem, że obroniłem, tak?
No ja myślałam, że obroniłeś, naprawdę.
Ja już, ale ja już to czułem na ręce, że to złapię i poszło.
A to ręką miałeś, tak?
Ja lewą ręką mogłem tylko.
Aha.
Dobra, to masz dwa, a ja zero.
Mam dwa, dobrze jest.
Nie no, dobry jestem, dobry. <laughs> Strzelam z kropki, ale to nie jest utrudnienie to. Bo strzelam z kropki to... Mała piłka. To jest chyba utrudnienie dla bramkarza, nie? Nie no, jest to utrudnienie dla mnie w sumie. Dobra. Ja tak fajnie. Ja mam nadzieję, że tam jest na minusie. Jest? Może tam będzie na minusie. Dobra, losuję szybko dla broniącego. Na jednej nodze. Dobra, wiem co. Kurde, trzy zero.
No, udało się. W końcu coś się udało.
Ajajaj.
Mam nadzieję, że mam też farta do tych karteczek dzisiaj.
Może tam na minusie jest.
Oby nie, oby nie.
Powiedz, że strzelasz w lewo. Okej. Dobra, Natalia, jak coś, to ja strzelam w lewo. <laughs> Ale moje lewo! <laughs>
No bo ja nie wiem, które lewo, moje lewo, ja... No, dokładnie.
Prawa, lewa, inne mi się nie mylą, tylko prawa i lewa.
No. Albo ja...
Prawa, lewa, cholera, bo prawa, lewa zawsze mi się właśnie, prawa, lewa mi się myli, inne się nie mylą, prawa, lewa.
Albo ja myślałam, że to będzie takie podchwytliwe, że ty mówisz...
Strzelasz w lewo.
A naprawdę w prawo, jakby...
A. <laughs> Zobaczmy, ile tam jest.
<laughs> Takie fanfary.
Jest!
trzydzieści punktów.
trzydzieści do dziesięciu. O kurczę, ale wyszłaś na prowadzenie.
To jest chyba największa taka karteczka.
No, to była największa karteczka.
O, ale, ale dobrze.
Ja. Teraz ty losuj kartkę i wybierasz konkurencję.
Uwaga.
Nie wiemy, co tam jest.
<laughs> Jak zwykle. Dobra.
Dobra, trzy minuty. Bramka to gol. Yy, dziura to razy dwa.
Dobra.
Dobra. Trzy, dwa, jeden, start.
Dobra.
<laughs> Prawie dziura.
Nie udało się. A no tak, bo są dziury, ja zapominam ciągle.
Za, za szybko.
Oj! Razy dwa!
Nie!
Dobra, muszę trochę zwolnić z tymi skillami, nie? Muszę tak... Ale nie no, ona ma w sumie trzydzieści punktów.
Ja jestem e, człowiekiem, któremu bardzo łatwo zrobić dziurę.
Oj, no to zginiesz na tym kanale.
<laughs> Prawie. Jest dziura była!
To była dziura?
Była! Była.
No dobra. Dwa, dwa. Trzy, dwa.
Trzy, dwa. Dobra.
Ojej!
O!
Gdzie biegniesz? O!
Udało się.
Nope. Nope.
<laughs>
Nie!
Nie!
Dziura!
Po co ruszyłem tą nogą?
Cztery, trzy. A się już zmęczyłam.
O! Dobra, koniec. pięć cztery, dobra, ciekawe ile tam było. Dwie dziury mi dałaś.
A i tak mam nadzieję, że to wygram.
Pięć.
Pięć, jest okej.
Ja mam trzydzieści. To ja mam teraz tyle, ile miałeś poprzednio. A ty masz? pięćdziesiąt pięć?
Tak.
Ej, to jest konkurencja czwarta, tak? Skoro mamy brameczkę, mam taki pomysł. To ja jeszcze wyjmę dwa losy. Ten los daję tu, tu.
O nie.
Jak tu trafimy, to to przyjmujesz. Wylosuj następny. Zaraz ci wytłumaczę, o co chodzi. Daję do bramki. Dobra, jeszcze jeden los wziąłem. Daję do dużej bramki. Mamy trzy strzały i wybierasz sobie, co strzelasz.
Aha.
Dobra, to jest decydujące, ostatni. Oj. Największą celowałaś.
Zleciała. Tak. No chyba się nie uda. Dobra.
Aaaa!
Nie udało się.
Zaraz tu grają mecz, więc musimy szybko kończyć. To jest decydujący strzał, uwaga. Ja mam... No, tyle punktów do Natalii. Więc zobaczymy, czy to się zmieni. Oj.
Gdzie lecisz?
<laughs> Dobra, ustalmy, że tam wleciało, nie? <laughs> Duża bramka. Oj. Dobra, ostatni strzał.
Nie, Boże, proszę, nie!
Dobra, to tylko mam los z dużej bramki.
Nie udało się.
Zobaczymy, czy wygrałaś, czy nie. Okej. Może będzie razy dwa. Mogę, mogę...
Oby nie. Jeszcze możesz wygrać, możesz wygrać.
Czekaj, ja mam trzydzieści.
trzydzieści masz, to pięćdziesiąt pięć, no.
A ty masz pięćdziesiąt pięć.
No.
Ale wygrałem!
No, tak myślałam, że wygram. Pierwszy raz wygram.
Twoje pierwsze zwycięstwo.
Jest dobrze.
Ja.
W końcu.
Jak widać, że tutaj Natalia mnie zbiła nieźle. <laughs> Przed nagrywkami powiedziała, więc już się bałem.
Jak ze mną wygrasz, to jeszcze raz dostaniesz.
Tyle, to byli wielcy!
Orlikowcy!